Wyszła z tego bardziej jeszcze różnorodna płyta muzycznie niż myśleliśmy, ale wszędzie śpiewa chór. Chór aranżowany i pod kierownictwem H.B. Barnuma. HB, czyli H.B. Barnum. Tak się pisze. <laughs> Słuchajcie, bo jeszcze o nim usłyszycie, ale pewnie jak zemrze, bo to tak zawsze jak Wodecki. Po prostu dopóki żyjesz, to nie za bardzo. On był przez 30 lat kierownikiem muzycznym Arethy Franklin. On produkował takich ludzi jak Frank Sinatra, jak Jackson's Five i wielu, wielu innych artystów. I z jazzu, i z soulu. Gdybym ja o tym wiedział, to bym pieluchę musiał zmienić i tyle by było tej znajomości. Ale szczęście zaprzyjaźniliśmy się zanim ja się o tym dowiedziałem. No i po prostu napisaliśmy te piosenki we trójkę.
I ty w końcu, i ty do niego mówisz tak, to ty?
<laughs>
No.
Ale widać go, jak wprowadza Aretę na przykład na koncert, jeszcze wtedy pracowali razem, kiedy u Obamy śpiewała. Jaki to jest świetny człowiek. Słuchaj, to dzięki niemu w ogóle nagrałem tę pierwszą płytę po angielsku też, bo no powiedz sama, jakby ja mówię z HB, ale po co ja będę nagrywał tę płytę? Przecież znam historię muzyki. Wiem, jacy wspaniali artyści tutaj byli, są i zapewne będą. Po co ja mam śpiewać po angielsku i muzykę taką, która jest waszą tradycją?
Jak już jest tyle świetnych płyt nagranych, nie?
On mówi, no i po prostu po to na koniec świata warto pojechać.
I co on na to powiedział?
Bo on mówi, Mietek, mnie nie o to chodzi, bo ja tam wybrzuszałem się jeszcze dalej na te tematy różne negatywne. On mówi, nie obchodzi mnie, jak wyglądasz, jaki ty masz akcent, jaką masz skalę głosu, czy tam coś. Chodzi mi o to, że mówisz językiem, który zrozumie każdy człowiek na ziemi, bo mówisz językiem duszy.
Ostro ci powiedział.
Po prostu, po pierwsze, ostro mi powiedział tak, że zatkało mnie i myślę sobie, chwała Bogu, że nie jestem ja najważniejszy, <laughs> bo by mogło odwalić człowiekowi, jak takie coś usłyszy. Oczywiście, no, bez przesady, jak masz krople zdrowego rozsądku, to nie grożą takie rzeczy. Trzeba to przyjąć jako potwierdzenie tego, że twoje wybory były dobre. Ja to tak przyjąłem.